Oto coś, czego większość ekspertów od związków ci nie powie. Zanim kobieta kiedykolwiek fizycznie zdradzi, jej wzorce emocjonalne zmieniają się na trzy bardzo konkretne sposoby. A oto co jest dzikie, badania pokazują, że 82% kobiet, które zdradzają, wykazuje dokładnie te nawyki emocjonalne tygodnie, a nawet miesiące przed tym, zanim cokolwiek fizycznego się wydarzy. Ale większość mężczyzn pomija każdy pojedynczy z tych znaków, aż jest za późno. Pod koniec tego materiału zrozumiesz trzy wyraźne nawyki emocjonalne, które ujawniają, co naprawdę dzieje się w jej umyśle. A co ważniejsze, będziesz dokładnie wiedział, co te wzorce oznaczają dla twojego związku. Ale oto rzecz. Znak numer 3 jest tak subtelny, tak głęboko zakopany w codziennym zachowaniu, że kiedy w końcu go zobaczysz, wszystko inne nagle nabierze sensu. Więc zostań ze mną do końca, bo to jest ten, który wszystko potwierdza. Teraz, zanim w to wejdziemy, muszę cię o coś zapytać. Czy kiedykolwiek miałeś to przeczucie, że coś jest nie tak, ale nie możesz dokładnie wskazać, co to jest? Może wydaje się dystansowa, może coś w sposobie, w jaki do ciebie mówi, się zmieniło, ale gdy to poruszasz, mówi ci, że jesteś paranoiczny lub niepewny. Zostaw komentarz teraz, jeśli kiedykolwiek tak się czułeś, bo to uczucie, ten instynkt, zazwyczaj próbuje ci powiedzieć coś ważnego, a jeśli ten materiał pomoże ci zrozumieć, co naprawdę dzieje się w twoim związku, kliknij przycisk subskrypcji, bo zanurzymy się głęboko w psychologię wzorców związków, których większość ludzi całkowicie pomija. Oto, co dzisiaj rozwiązujemy. Nie jesteśmy tutaj, żeby cię sparanoizować lub zniszczyć twoje zaufanie do kobiet. To, co robimy, to dajemy ci jasność. Uczymy cię, jak czytać emocjonalne zmiany, które dzieją się przed zdradą, abyś mógł albo wcześniej zająć się problemami w swoim związku, albo chronić się przed zaskoczeniem. Bo prawda jest taka, że niewierność emocjonalna często boli bardziej niż fizyczne zdradzanie i zawsze, zawsze przychodzi pierwsza. Pozwól, że wyjaśnię coś, zanim zaczniemy. Spędziłem ponad dekadę studiując psychologię związków i pracując z parami w kryzysie. A to, czego się nauczyłem, to ludzie nie zdradzają w próżni. Zawsze jest emocjonalna progresja, seria zmian behawioralnych, które dzieją się najpierw, a kobiety konkretnie podążają za bardzo przewidywalnymi wzorcami emocjonalnymi, gdy zaczynają inwestować swoje uczucia gdzie indziej.
Powód, dla którego większość mężczyzn pomija te znaki, jest taki, że szukają niewłaściwych rzeczy. Sprawdzają jej telefon, monitorują jej lokalizację, szukają fizycznych dowodów. Ale zanim znajdziesz fizyczny dowód, emocjonalny romans zwykle trwa już od miesięcy. Prawdziwe znaki ukrywają się na widoku, w jej nawykach emocjonalnych, w sposobie, w jaki przetwarza swoje uczucia i w tym, jak się do ciebie odnosi na co dzień. To, co czyni ten materiał innym od wszystkiego innego, to nie mówimy o ogólnych czerwonych flagach, takich jak zawsze jest na telefonie lub ubiera się inaczej. To są powierzchowne obserwacje, które mogą oznaczać 100 różnych rzeczy. To, na czym się skupiamy, to głębokie psychologiczne i emocjonalne wzorce, które konkretnie wskazują na emocjonalną inwestycję w kogoś innego. To są nawyki, które psychologowie związków i terapeuci rozpoznają natychmiast, ale większość ludzi nigdy się nie uczy ich dostrzegać. Więc zaczynajmy. Oto trzy wyraźne nawyki emocjonalne, które potajemnie ujawniają zdradzającą kobietę. Nawyk emocjonalny numer 1. Przestaje szukać emocjonalnej walidacji od ciebie. Oto jak to wygląda w prawdziwym życiu. Pamiętasz, gdy opowiadała ci o swoim dniu, o dramacie w pracy, o swoich frustracjach z rodziną, o swoich marzeniach i zmartwieniach? Pamiętasz, gdy pytała o twoją opinię w sprawach dużych i małych? Gdy dzieliła się swoim podekscytowaniem rzeczami dziejącymi się w jej życiu? To się kończy, a oto kluczowa część, którą większość mężczyzn pomija. Nie chodzi o to, że staje się całkowicie cicha lub wycofana. Wciąż rozmawia, wciąż się dzieli, wciąż prowadzi swoje codzienne życie. Ale nie jesteś już jej pierwszym telefonem. Nie jesteś już osobą, do której się zwraca, gdy coś ekscytującego się dzieje lub gdy potrzebuje rady czy komfortu. Pozwól, że narysuję ci ten obraz. Dostaje awans w pracy. W przeszłości byłbyś pierwszą osobą, której by powiedziała. Zadzwoniłaby do ciebie natychmiast, pękając z podekscytowania, chcąc podzielić się tym momentem z tobą. Teraz dowiadujesz się godziny później, może nawet następnego dnia, a gdy pytasz, dlaczego ci nie powiedziała od razu, daje ci jakieś przypadkowe wyjaśnienie, takie jak och, zapomniałam lub to nie jest taka wielka sprawa. Albo wyobraź sobie ten scenariusz. Ma konflikt z najlepszą przyjaciółką. Coś, co normalnie sprawiłoby, że rozmawiałaby z tobą przez godzinę przez telefon, przetwarzając swoje uczucia, prosząc o twoją perspektywę. Ale teraz załatwia to prywatnie, a ty słyszysz o tym tylko mimochodem, jeśli w ogóle.
Oto psychologia za tym wzorcem. Walidacja emocjonalna jest walutą intymności. Kiedy kobieta jest w pełni zainwestowana w związek, naturalnie szuka walidacji, wsparcia i emocjonalnego połączenia od swojego partnera. Tak kobiety przetwarzają doświadczenia, dzieląc się nimi z ludźmi, z którymi są emocjonalnie związane. Ale kiedy zaczyna emocjonalnie inwestować w kogoś innego, ta osoba staje się jej nowym źródłem walidacji. Dzieli się tymi momentami, tymi uczuciami, tymi wrażliwościami z nim zamiast z tobą. I ta zmiana dzieje się stopniowo, tak stopniowo, że możesz tego nie zauważyć, aż minie kilka miesięcy i zdasz sobie sprawę, że tak naprawdę nie wiesz, co się dzieje w jej emocjonalnym świecie. Teraz oto, co ludzie w tym rozumieją źle. Niektórzy faceci myślą, świetnie, staje się bardziej niezależna, bardziej dojrzała, radzi sobie z rzeczami sama. I tak, zdrowa niezależność jest dobra w związku, ale jest ogromna różnica między zdrową niezależnością a emocjonalnym wycofaniem. Zdrowa niezależność wygląda tak. Radzi sobie z pewnymi rzeczami sama, ale wciąż dzieli się ważnymi rzeczami z tobą. Utrzymuje emocjonalną intymność, będąc jednocześnie samowystarczalna. Może rozwiązać problem sama, ale wciąż ci o tym mówi, bo chce, żebyś wiedział, co dzieje się w jej życiu. Emocjonalne wycofanie wygląda tak. Jest rosnący dystans. Czujesz, że żyjesz bardziej ze współlokatorem niż partnerem. Emocjonalna nić, która was łączyła, się strzępi, a gdy próbujesz się ponownie połączyć, wydaje się zirytowana lub lekceważąca wobec twoich prób. Zwracaj uwagę na ten wzorzec. Kiedy kobieta przestaje widzieć cię jako swoje główne źródło emocjonalnego wsparcia i walidacji, ktoś inny zazwyczaj wypełnia tę rolę. Nawyk emocjonalny. Numer 2. Jej empatia wobec ciebie. Dramatycznie maleje. Ten jest ogromny i jest jednym z najjaśniejszych wskaźników, że coś fundamentalnie się zmieniło w tym, jak cię widzi i związek. Oto jak to wygląda. Wracasz do domu po okropnym dniu w pracy. Byłeś zestresowany, radzisz sobie z trudnym projektem lub konfliktem z szefem. W przeszłości zauważyłaby natychmiast. Zapytałaby cię o to, okazała troskę, może próbowała pomóc ci rozwiązać problem lub po prostu słuchała, gdy się wyżalałeś. Teraz ledwo reaguje, daje ci krótkie to do bani i wraca do przewijania telefonu. Albo gorzej, wydaje się zirytowana, że przynosisz jej swoje problemy, jakby twój stres był niedogodnością jej dnia. Albo wyobraź sobie ten scenariusz. Jesteś chory. Nieśmiertelnie, ale naprawdę źle się czujesz. Czujesz się nieszczęśliwie.
Kobieta, która cię kocha, naturalnie poczuje empatię. Sprawdzi cię, przyniesie ci lekarstwo, może zrobi ci zupę, okaże troskę o twoje samopoczucie. Ale kiedy ten nawyk emocjonalny się zmienia, ta empatia znika. Traktuje twoją chorobę jak niedogodność, może nawet oskarża cię o bycie dramatycznym lub słabym. Oto inny przykład, który naprawdę ujawnia ten wzorzec. Dzielisz się z nią czymś ważnym, czymś, z czego jesteś podekscytowany lub dumny. Może to osobiste osiągnięcie, cel, który osiągnąłeś, coś dla ciebie znaczącego, a jej reakcja jest płaska, niezainteresowana, daje ci minimalne uznanie i zmienia temat. Psychologia za tym jest kluczowa do zrozumienia. Kiedy kobieta emocjonalnie inwestuje w innego mężczyznę, jej mózg dosłownie zaczyna widzieć cię inaczej. Jest coś, co nazywa się dysonansem poznawczym w grze tutaj. Wie na jakimś poziomie, że to, co robi, jest złe, że emocjonalne łączenie się z kimś innym, będąc w związku z tobą, jest zdradą. Ale żeby zarządzać tym poczuciem winy, jej umysł zaczyna budować sprawę przeciwko tobie. Zaczyna się skupiać na twoich wadach, powiększając twoje błędy, przepisując historię waszego związku w bardziej negatywnym świetle. W ten sposób usprawiedliwia sobie swój emocjonalny romans. On i tak mnie naprawdę nie rozumie, nie jest dla mnie, nie pasujemy do siebie. A gdy ta mentalna narracja się buduje, jej naturalna empatia wobec ciebie eroduje. Nie jest to świadome ani zamierzone przez większość czasu. To psychologiczny mechanizm obronny. Widząc cię w mniej pozytywnym świetle, czując się mniej połączona z twoimi emocjami i doświadczeniami, ułatwia sobie emocjonalne inwestowanie w kogoś innego bez odczuwania przytłaczającego poczucia winy. Oto co zaskakuje większość mężczyzn w tym. Spadek empatii często objawia się jako zwiększona krytyka. Zaczyna zaczynać kłótnie o małe rzeczy. Częściej wskazuje twoje wady. Wydaje się zirytowana nawykami, które nigdy jej wcześniej nie przeszkadzały. Jest szybsza do gniewu, wolniejsza do przebaczenia, mniej skłonna widzieć rzeczy z twojej perspektywy. Możesz myśleć, że po prostu przechodzicie przez trudny okres lub że jest zestresowana innymi rzeczami. I może to część tego. Ale kiedy ten wzorzec łączy się z innymi nawykami emocjonalnymi, które omawiamy, maluje bardzo konkretny obraz. Pozwól, że będę z tobą szczery przez sekundę. To jeden z najbardziej bolesnych znaków do rozpoznania, ponieważ czujesz, że tracisz osobę, w której się zakochałeś.
Kobieta, która kiedyś dbała o twoje uczucia, która była twoim największym wsparciem, wydaje się być zastąpiona przez kogoś zimnego i dystansowego. A oto co musisz zrozumieć. To nie chodzi o to, że nagle stałeś się mniej godny empatii. Chodzi o to, że jej energia emocjonalna jest przekierowywana gdzie indziej, a jej umysł tworzy dystans między wami, aby to przekierowanie wydawało się uzasadnione. Zanim przejdziemy do trzeciego i najbardziej ujawniającego nawyku emocjonalnego, pozwól, że cię o coś zapytam. Czy zauważyłeś te dwa pierwsze wzorce w swoim związku? Czy nastąpiła zmiana w tym, jak szuka emocjonalnej walidacji lub w ile empatii ci pokazuje? Zostaw komentarz i daj mi znać, bo zrozumienie twojej sytuacji jest pierwszym krokiem w kierunku jasności. A jeśli ten materiał otwiera ci oczy na wzorce, które przegapiałeś, kliknij przycisk Lubię to i podziel się tym z przyjacielem, który może potrzebować zrozumieć te znaki. Czasami najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić dla ludzi, na których nam zależy, jest danie im narzędzi do jasnego widzenia ich sytuacji. Teraz porozmawiajmy o trzecim nawyku emocjonalnym, tym, który łączy wszystko razem i potwierdza, co naprawdę się dzieje. Nawyk emocjonalny numer 3 tworzy emocjonalny dystans przez wytworzony konflikt. To jest wzorzec, który większość mężczyzn całkowicie źle rozumie, gdy go widzi. I to jest najbardziej ujawniający wskaźnik niewierności emocjonalnej z powodu tego, dlaczego się dzieje. Oto jak to wygląda w praktyce. Zaczyna wszczynać kłótnie o rzeczy, które wydają się trywialne lub irracjonalne. Może załadujesz zmywarkę w zły sposób i zamienia się to w ogromną awanturę. Może zrobisz przypadkowy komentarz, a ona wybucha gniewem, który wydaje się nieproporcjonalny. Może porusza stare sprawy sprzed miesięcy lub lat, które myślałeś, że dawno rozwiązano. Wyobraź sobie ten scenariusz. To zwykły wieczór. Oboje jesteście w domu, może oglądając telewizję lub po prostu spędzając czas. Vibe wydaje się w porządku. Potem nagle warczy na ciebie z powodu czegoś drobnego. Nie wyniosłeś śmieci, albo ją przerwałeś, albo zapomniałeś jakiś mały szczegół, który wcześniej wspomniała. Ale intensywność jej reakcji nie pasuje do przewinienia. To, co powinno być drobną nieporozumieniem, zamienia się w główny konflikt. Albo wyobraź sobie to. Sugerujesz zrobienie czegoś razem, może wyjście na kolację lub oglądanie filmu.
A zamiast po prostu powiedzieć tak lub nie, zamienia to w problem. Oskarża cię o nigdy nie planowanie dobrych randek lub o zawsze chcenie robić to, co ty chcesz robić, mimo że twoja sugestia była całkowicie rozsądna i po prostu próbowałeś spędzić czas razem. Oto, co naprawdę się dzieje, i to jest psychologia, którą większość ludzi pomija. Kiedy kobieta jest emocjonalnie zaangażowana z kimś innym, doświadcza poczucia winy. Nawet jeśli nic fizycznego się nie wydarzyło, nawet jeśli mówi sobie, że to tylko przyjaźń, głęboko w środku wie, że zdradza związek. Ale oto rzecz o poczuciu winy. To niewygodna emocja. Tworzy wewnętrzny konflikt i stres. A jednym z najczęstszych sposobów, w jaki ludzie zarządzają poczuciem winy, jest jego eksternalizacja. Przez odwrócenie go na zewnątrz i uczynienie go o czymś lub kimś innym. Więc zaczyna z tobą kłótnię, tworzy konflikt, generuje napięcie w związku. A oto dlaczego? Ponieważ w jej umyśle, jeśli się kłócicie, jeśli między wami jest źle, wtedy jej emocjonalne połączenie z tą inną osobą wydaje się bardziej uzasadnione. Nie zdradza szczęśliwego, zdrowego związku. Znajduje komfort poza dysfunkcyjnym, pełnym konfliktów związkiem. To jest to, co psychologowie nazywają retroaktywnym usprawiedliwieniem. Tworzy problemy po fakcie, aby usprawiedliwić emocjonalny romans, który już się dzieje. Pozwól, że dam ci przykład z prawdziwego świata, jak to się rozgrywa. Kobieta zaczyna mieć głębokie, znaczące rozmowy z kolegą z pracy. Rozmawiają o swoich życiach, swoich uczuciach, swoich frustracjach. To emocjonalne, intymne i zaczyna czuć się jak więcej niż przyjaźń. Wie na jakimś poziomie, że to niewłaściwe. Poczucie winy zaczyna się budować. Więc co robi? Idzie do domu i zaczyna kłótnię ze swoim partnerem. Oskarża go o niesłuchanie jej, o nierozumienie jej, o niebycie emocjonalnie dostępnym. Nieważne, że to może nie być całkowicie prawdziwe lub że te sprawy nigdy wcześniej nie były problemami. Tworząc ten konflikt, buduje narrację. Mój partner mnie nie rozumie. Mój partner nie jest dla mnie emocjonalnie. Ten inny facet rozumie mnie w sposób, w jaki mój partner nie. A oto naprawdę podstępna część. Im więcej konfliktu tworzy, tym bardziej emocjonalnie dystansowy staje się związek, co popycha ją dalej w kierunku emocjonalnego romansu, co tworzy więcej poczucia winy, co powoduje, że tworzy więcej konfliktu. To spirala w dół. Teraz oto, co jest tak ujawniające w tym wzorcu. Konflikty, które tworzy, często koncentrują się wokół tematów emocjonalnego zaniedbania, braku zrozumienia lub poczucia niedocenienia. Dlaczego? Bo to są rzeczy, które zapewnia inna osoba. Kłóci się z tobą o te same rzeczy, które dostaje od niego.
Więc kiedy oskarża cię o niesłuchanie, porównuje cię do kogoś, kto wisi na jej każdym słowie. Kiedy mówi, że jej nie rozumiesz, myśli o kimś, kto wydaje się ją całkowicie rozumieć. Kiedy twierdzi, że nie sprawiasz, że czuje się już wyjątkowo, pamięta, jak ta inna osoba sprawia, że czuje się ze swoją uwagą i walidacją. A najokrutniejsza część? Prawdopodobnie próbujesz naprawić te sprawy. Słuchasz bardziej, starasz się bardziej zrozumieć, wkładasz więcej wysiłku, aby pokazać uznanie, ale nic nie wydaje się wystarczająco dobre. Dlaczego? Bo konkurujesz z fantazyjną wersją tej innej osoby, idealizowanym emocjonalnym połączeniem, które istnieje w bańce, wolnym od realiów i odpowiedzialności rzeczywistego związku. Oto czego nikt ci nie mówi o tym wzorcu. Intensywność i częstotliwość tych wytworzonych konfliktów często wzrasta tuż przed tym, zanim romans stanie się fizyczny lub tuż przed tym, zanim zdecyduje się zakończyć związek. To jakby budowała swoją sprawę, zbierając dowody na to, dlaczego związek nie działa, aby gdy w końcu zareaguje na swój emocjonalny romans lub odejdzie, mogła wskazać na wszystkie te problemy i powiedzieć: widzisz, i tak nie działaliśmy. Zwracaj uwagę na tematy waszych kłótni. Czy naprawdę dotyczą rzeczywistych spraw, które wymagają zajęcia się? Czy wydają się wytworzone, rozdmuchane lub skoncentrowane wokół rzeczy, które nigdy wcześniej nie były problemami? To rozróżnienie ma znaczenie. Teraz pozwól, że zajmę się czymś ważnym, zanim pójdziemy dalej. Jeśli to oglądasz i rozpoznajesz te wzorce, możesz teraz odczuwać wiele emocji. Złość, zdradę, zakłopotanie, może nawet zaprzeczenie. Wszystkie te uczucia są ważne, ale oto co chcę, żebyś zrozumiał. Te nawyki emocjonalne nie zawsze oznaczają, że związek się skończył lub że fizyczne zdradzanie miało miejsce. To, co oznaczają, to, że dzieje się poważna emocjonalna zmiana i trzeba się nią zająć. Czasami wyłapanie tych wzorców wystarczająco wcześnie pozwala parom przez nie przepracować, zająć się podstawowymi sprawami i odbudować zaufanie i połączenie. Ale to wymaga szczerości, trudnych rozmów i tego, że obie osoby są skłonne wykonać tę pracę. Pozwól, że podzielę się czymś, co jest kluczowe do zrozumienia o wszystkich trzech tych nawykach emocjonalnych. Działają razem. To zwykle nie jest jeden w izolacji. Kiedy widzisz wszystkie trzy wzorce pojawiające się konsekwentnie, wtedy wiesz, że dzieje się coś poważnego. Przestaje szukać od ciebie walidacji, bo dostaje ją gdzie indziej. Jej empatia maleje, bo emocjonalnie się dystansuje, aby zarządzać poczuciem winy. Tworzy konflikt, bo to usprawiedliwia emocjonalne połączenie, które ma z kimś innym. To kompletny wzorzec, pełna emocjonalna zmiana z dala od związku. A oto co czyni te wzorce tak niebezpiecznymi. Są stopniowe.
nie dzieją się z dnia na dzień. Może zająć tygodnie lub miesiące, zanim rozpoznasz, że coś fundamentalnego się zmieniło. Zanim większość mężczyzn zidentyfikuje te wzorce, emocjonalny romans jest już głęboko ugruntowany. Ale oto prawda, której nikt nie chce słyszeć. W wielu przypadkach emocjonalne romanse są trudniejsze do odwrócenia niż fizyczne. Dlaczego? Bo emocjonalne połączenie jest fundamentem każdego prawdziwego związku. Kiedy to połączenie zostało w pełni przeniesione na kogoś innego, gdy jej emocjonalny świat krąży wokół innej osoby, często nie ma już wiele do uratowania. Fizyczne zdradzanie może czasami być impulsywne, natychmiast żałowane i przepracowane z wysiłkiem i przebaczeniem. Ale emocjonalne zdradzanie to wybór dokonywany wielokrotnie, dzień po dniu, rozmowa po rozmowie. To celowa inwestycja czasu, energii i intymności w kogoś innego. I to jest znacznie trudniejsze do cofnięcia. Więc co robisz, jeśli rozpoznajesz te wzorce w swoim związku? Oto moja szczera rada. Po pierwsze, ufaj swojemu przeczuciu. Jeśli coś wydaje się nie tak, prawdopodobnie tak jest. Nie pozwól jej manipulować tobą, myśląc, że jesteś paranoiczny lub niepewny. Twoje instynkty wychwytują prawdziwe zmiany w jej zachowaniu i emocjonalnej dostępności. Po drugie, przeprowadź bezpośrednią rozmowę. Nie oskarżycielską, nie agresywną konfrontację, ale prawdziwą, szczerą rozmowę o tym, co zauważasz i jak związek się dla ciebie czuje. Użyj konkretnych przykładów. Zauważyłem, że nie dzielisz się już ze mną tak dużo o swoim dniu. Czuję się od ciebie dystansowy. Czy możemy porozmawiać o tym, co się dzieje? Po trzecie, zwracaj uwagę na to, jak reaguje. Czy natychmiast się broni? Czy obraca to na ciebie i czyni cię problemem? Czy minimalizuje twoje obawy? Czy też uznaje, że coś się zmieniło i wydaje się skłonna nad tym pracować? Jej odpowiedź powie ci wszystko, co musisz wiedzieć o tym, czy ten związek można uratować. Po czwarte, i to jest trudne do usłyszenia, ale przygotuj się na możliwość, że związek może być skończony. Jeśli jest głęboko zainwestowana emocjonalnie w kogoś innego, żadna ilość większego wysiłku z twojej strony tego nie naprawi. Ona musi dokonać wyboru, by ponownie zainwestować w związek i musi to zrobić szczerze, nie tylko dlatego, że ją skonfrontowałeś. I w końcu priorytetyzuj własne emocjonalne samopoczucie. Czy ten związek przetrwa, czy nie, zasługujesz na bycie z kimś, kto szuka emocjonalnego połączenia z tobą, kto okazuje ci empatię i kto nie wytwarza konfliktu, aby usprawiedliwić zdradę ciebie. Nie trać siebie, próbując trzymać się kogoś, kto już emocjonalnie się wyłączył.